Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Grzegorz Russak nie kreska lyje. Zbynny kucharz i myśliwy prowadzi swój program w T V P. Grzegorz Russak miał siedemdziesiąt lat. O jego śmierci poinformował Polski Związek Łowiecki. Russak z pewnością jest znany widowni T V P, gdzie od lat nadawane były jego kulinarne programy. M. Kreska Czyzna specjalizowa psi w kuchni staropolskiej. Był T kreska zapalonym myśliwym, który na antenie T V P chętnie promował zabijanie dzikich zwierząt. Odszedł Grzegorz Russak, znawca tradycji szlacheckiego dworu, myśliwy. Chętnie dzieli psi swoim bogatym doświadczeniem łowieckim. Las nie miał dla niego tajemnic, a polska kuchnia była jego pasji. Niech spoczywa w pokoju, czytamy na Facebooku Polskiego Związku Łowieckiego. Russak był T kreska wielkim znawcą w zakresie tradycji i obyczajów dawnej polskiej szlachty. Był prezesem Polskiej Izby Produktu Regionalnego i Lokalnego. Rodzinie S K badamy najszczersze kondolencje.